Witam, witam, kolejny odcinek MudRunnera. <clears throat> Cóż powiedzieć, kontynuujemy paliwo. Powinno starczyć, ale gdyby nie, <laughs> to nie, tak, może tak, najpierw tak. V. Naczepa. Nie, ale zrobiłem. <laughs> Nie tego chciałem zatankować. Okej. <clears throat> No cóż, trudno się mówi. Zmieniamy pojazd. To oczywiście można zrobić również na mapie. Nie, blokada niepotrzebna, ale napęd na 4 koła by się przydał. Cóż, jedziemy po drewno. Tak. A nie, dobrze, dobrze. Na szczęście dobrze. Okej. Czyli na następnej w prawo dopiero. Nie tu. Ha, ha, ha. Właściwie to jednak tu. Oczywiście możemy spróbować załadować drewno ładowarką. Ja nie wiem, co będzie szybciej. Zdaje się, że kilka tych drewek trzeba wrzucić. Ale na pewno je w ten sposób jest bliżej, tylko muszę zrobić sobie trochę więcej miejsca. Okej. V, zmień, wyłącz silnik. Zmień pojazd, proszę bardzo. No jak? Uruchom silnik. Dobrze. Ręczny.
Jakoś... Wszystkie koła, napęd. No cóż, jeździ odwrotnie. Także tutaj nie głupio byłoby mieć ręczne biegi. Podnośnik. Ok. Spacja do góry. Nie, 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 nie. Chociaż, no dobra. Do góry, do góry. O. No, może, teraz, może. Wow! No tak sobie to mi zadziała, sądzę. Okej. Teraz chwytak. Aha, można było wyżej podnieść troszeczkę, nie szkodzi. 5. Otwórz. Zamknij. Cofaj. Cofaj, a właściwie jedź do przodu. Nie, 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 nie. Chyba. <laughs> Sądzę, że przy pomocy joypada działałoby to na pewno lepiej. Ale myślę, że chyba jednak nie. Wyłącz silnik, zmień pojazd. Dobra, zostawiamy belkę i jedziemy. Mam nadzieję, że belka gdzieś tu spadnie sobie z boku. A belka spadła sobie z boku, ok. Gdzie jest mój punkt tartaczny? No, jadę na pewno dobrze, bo tak.
Chciałem, chciałem, ale jednak nie. Być może gdybym założył sobie tutaj ramię do ładowania, to pokusiłbym się, ale ładowanie tą ładowarką bez joypada, gdzie można jednocześnie jechać i sterować, a może nawet nie można, ale w każdym razie robi się to szybciej niż klawiaturą, to raczej jednak podziękuję. Akurat ten element jakoś specjalnie <clears throat> klawiszkowo chyba jeszcze nie udało się rozgryźć. Gdyby można było rozszerzyć ilość klawiszy tak, żeby nie trzeba było włączać widoku zaawansowanego do obsługi chwytaka, to bardziej by to działało. Niestety tak się nie da i tyle. Ok. Średniej kłody. Proszę bardzo. O, mogłem stać już przodem do wyjścia, co byłoby mądrzejsze. A tak. A tak muszę zawracać i to na dwa razy. Ponieważ nie, nie, nie. Najpierw cofamy w ten sposób. Tak, a teraz w ten sposób. I wychodzi nam to ładnie. Różnimy się pięknie, jakby to powiedział Borys Bestia. Ok. Jeszcze trochę bardziej, żeby nie przestawić słupa. Aha. Mało brakowało. Tak, drugim razem zawrócę bez drewna. <laughs> Nie no, idzie jak przeciąg. To nie jest najmocniejsza z ciężarówek, jakie tu są do wyboru. Czy ja jej założyłem przedni wydech? Chyba tak. A może nie.
Przedni wydech zakładamy wtedy, kiedy chcemy mieć cysternę. Natomiast tak nie jest on potrzebny, a łatwo go urwać. Zwiększa nam zwis. Tak to się nazywa? Uuu. Się... No, nie zakopałem, ale bywało lepiej. O, nie przewróć mi się. Dobra, dobra, dobra. Tak. Najpierw się, no nie, najpierw się podciągnijmy. Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. No. Używam do kierowania całej gamy posiadanych palców lewej ręki. No, momentami nawet trzeba <laughs> użyć palców obu rąk, ale trudno. Coś za coś. To, że możemy jednocześnie się wciągać wciągarką i jechać, też nie zawsze było w Spintires. A może było? A może było. Tylko ja wtedy o tym nie wiedziałem i wyciągałem się radośnie. Czyli w zasadzie ładowarka przy braku joypada, tudzież grze jednoosobowej, raczej nie. A gdyby się grało w dwie osoby, to jedna mogłaby sobie tu pobierać belki, ustawić je na jakąś kubkę i wrzucać od razu ile tam trzeba, nie pamiętam, 3 czy 4, żeby się zrobił nam nagle pełny ładunek. Wow.
No nie jest tak zwrotna, bo trzeba pamiętać, że tutaj te belki są przymocowane nie do siodła, tylko do takiej skrętnej ramki i to tak do końca bardzo się skręcić nie może, bo się ciężarówka wywróci. No dobra. Jedziemy. Tankujemy. <clears throat> O, zrzuć ładunek, jasne. <laughs> Pał. Naczepa. O, pełna jeszcze jest. O. A to z beczki na razie leje. Okej, okej. Odpalamy. Zwalniamy ręczny i naprzód. A i właściwie czy tak do końca naprzód, to nie pamiętam. Nie do końca naprzód, bo w lewo? To było w lewo? Nie, dobrze, w prawo. <laughs> Okej. Ale aż tak w prawo chyba nie. No, <laughs> okej. No dobra, trzeba się cofnąć, nie chcemy wjechać. Znaczy, no niewykluczone, że może chciałby wjechać i beleczki opchnąć za jakiś niewielki bon podarunkowy. Płynny bon podarunkowy. Ale nie, nie, nie. Nie, jesteśmy oddanym pracownikiem gospodarki leśnej. Na tyle oddanym, że postaramy się nie przewrócić całego lasu. Chciałem nie jeździć tędy po ciemku.
O, okej. Nie, na razie dobrze, na razie put dzierżem. Wow. No, co prawda występują pewne błędy w oświetleniu, ponieważ ten las w tle powinien być raczej ciemniejszy niż jaśniejszy niż cała reszta, ale trzeba przyznać, że klimatyczne bardzo są wschody i zachody. Ale błąd dość podstawowy. Dlaczego las w oddali jest dużo jaśniejszy? Powinien być raczej ciemniejszy. A właściwie no zbliżać się kolorem do koloru nieba. O, ale ja jestem czepialski, nie? Ale trudno. Tak już jestem. No jedź, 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 jedź. Ajajajajaj, tu chyba na ręczny by trzeba było przejść. Najpierw zobaczmy, czy dobrze jadę. Powiedzmy sobie, że tak sobie już trzeba by skręcać w lewo. Tu gdzieś bardziej. No tak, oczywiście, że tak. Nie to chciałem zrobić. Jedyneczka. O, chyba te moje ślady nie zostały tutaj. Albo nie jadę tą samą drogą. O, jaka piękna choinka. W Satisfactory byśmy ją ubrali w bombki, a tutaj ją rozjedziemy. Albo nie rozjedziemy. Ale mało brakowało, byśmy ją rozjechali. Okej. Zupełnie przypadkowo odnalazłem mniej grząską drogę. Nie licząc tej choinki, która tu leży i nam przeszkadza. O! Proszę, proszę, bez przewracania się. Niestety po przewróceniu się nie da się go po prostu podnieść, bo ładunek się rozsypuje. Mogę sobie go podnieść, ale już jest pusty. Dobra, tartak. Tartak.
Oj, oj, no, no, no. Może spróbujemy wrócić dzisiaj okrężną drogą, ale tą łatwiejszą. Rozładowujemy, dziękuję. Tu wszystko. Tak, tak zrobię. Przejadę sobie przez szlaban, bo mogę. Może będzie troszkę szybciej. Chociaż no zdarzają się kamienie tutaj, więc czasem szybciej kończy się na uszkodzeniach. A żeby to jakoś bardzo porywająco szybko było, to ja bym raczej nie powiedział. Górą czy dołem? Po ciemku raczej jednak górą pojadę. Dobra, rozejrzyjmy się. Rzucę okiem. O, jeszcze daleko do zakrętu. Spokojnie. Dobra, dobrze idzie. To może przerzucimy automacik. No proszę bardzo, już dwójeczka. No jadę szybciej, to prawda, ale mam też przy okazji dużo dalej. Nie wiem, czy to się opyla. Potem będzie kawałek większy drogą, no ale... No dobra, przyjmijmy, że dobra. Póki co nie żałuję decyzji swojej. Nie zmieniłbym swego zdania. Tutaj bardzo wyraźnie widać, gdzie jest płytko, więc przejadę. Okej, okej. Jest dobrze. Jest dobrze dostatecznie.
Tak, jadę do wody. W wodzie naprawdę zwykle jest większa przyczepność niż obok drogi. To takie troszeczkę chwyt oszukańczy. <laughs> Okej. Światła przy ulicy bardzo mnie cieszą. Ciekawe, jak bardzo twórcy gry zadbali o to, żebym nie przejechał obok posterunku. Już z ładunkiem. No na pewno zadbali o to, żeby numer <laughs> z ustawioną tu ciężarówką się nie udał. Właściwie zastanawiam się, czy jej stąd nie zabrać, bo... O, no właśnie, no właśnie. No właśnie, teraz to żeś narobił, Radek. Dobra, gasimy silnik. Wyłącz silnik, zmień pojazd na... O. Dobra, inaczej. Proszę bardzo. Wow! Zakopał się? No dobra. <clears throat> Ręczny. Wyłącz silnik. Nie zmieniamy pojazdu, bo za daleko. No. Odpalamy. Jedziemy po drewno. No UAZ na tej drodze to tu naprawdę wyczynia <laughs> prawdziwy Syberia Drift. A gdzie moje beczki? Gdzie moje beczki? A, moje beczki są daleko za mną i teraz właśnie...
Okej, właśnie mijam zjazd, który chciałem zjechać. A, jeszcze nie jest daleko na szczęście, więc da się. Da się. Mam nadzieję, że da się. A światła zgasiłem? Nie, same się zgasiły. Okej. Dobrze, myślę, że dojadę i załaduję sobie drewno, ale na tym odcinek dzisiejszy zakończę. Jeszcze trochę czasu zostało, bowiem gdzieś tam padały informacje i ja je powtarzałem, że od 15 zaczyna się wielkie rozdawanie gier na Epic Games. Okazuje się, że owszem, ale nie od 15, tylko od 17, także cały czas, jeżeli macie konto na Epic Games, wyświetla się tam informacja, za ile darmowe gierki zaczną się pojawiać. No, kiedy ostatnio patrzyłem, były to 2 dni i sporo godzin. Więc jeszcze trochę cierpliwości. Oczywiście na razie jeszcze nie wiadomo, co to będzie i czy warto sobie ostrzyć zębiska, <clears throat> ale powiem, że w zeszłym roku sporo naprawdę łakomych kąsków. Długo się nosiłem z zamiarem kupienia Farm Simulatora, czy Farming Simulatora, no w każdym razie. <clears throat> No i dostałem go za darmo od Epic Games i dzięki temu nie pluję sobie w brodę, bowiem pobawiłem się nim kilka godzin i dałem sobie spokój. No powiem tak, że dla mnie oczywiście, ja mówię, że dla mnie, nie, że w ogóle. Dla mnie osobiście Farming Simulator, Spintires przy nim jest grą porywającą i niezmiernie ciekawą, z wartką akcją i tak dalej. No, patrzenie, jak mi zboże rośnie, a jednocześnie nadążanie z pracami na polu, podczas gdy mogę je komuś tam zlecić. Nie, nie, jednak nie. <laughs> No jedź. No jedź, na co czekasz? A, czekasz, żeby dwójkę wrzucić. Okej. No według mnie biegi się zmienia w trakcie jazdy, a nie on się zatrzymuje i próbuje zmienić bieg, <laughs> a potem nie może ruszyć i zmienia go z powrotem. Może nawet i zachowywałby się tak w rzeczywistości automat, nie twierdzę, że nie. Koła się kręcą, więc dochodzi do wniosku, że jedziemy szybciej, zmieńmy bieg. No. Może i tak. Ahaha, tym razem zajedziemy tak, żeby stać przodem do wyjazdu, a nie tyłem. Ha, ha, ha. Dobrze. Teraz muszę się cofnąć. Oj, ale nie w ten sposób. Ok, i teraz średnie kłody. Pa, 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 pa. No mistrzostwo świata. No dobra. Czyli cóż, dzięki za oglądanie. Nasza dalsza droga będzie miała miejsce w następnym odcinku. Tak, wyłącz silnik, zgaś światła, pożegnaj się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.